Wybaczcie, bo zap- zapomniałem aż, że to się właśnie dzieje w tych naszych kochanych Pokemonach. No i witam was w Pokemonach w kolejnym odcinku z Pokemonów. Fire Red, pierwsza przygoda nazlock. Zacznijmy od teamu może. Trochę podpiony kurde. Teamer. Mamy Zaka naszego Drowziego. Drowzee, spoko koleś. Naprawdę. Mm, tryb psychiczny. Spec def. Jak na razie dobry. Nie, nie jest zły. Nie, nie, nie skarżę się. Ruchy. Headbutt, y, Hypnosis, Dre, Dream Eater i Konfuzja. Tak, jestem, jestem de- o kurde, wybacz, jestem debilem. Nasz starter, nas, nasza starterka w sumie, czyli pani Płomyczek, typ Fire, czyli Charmeleon. E, spec atak bardzo dobry nawet. Speed też niczego sobie. E, z ruchami Ember, Metal Claw, Mega Punch i Strat. <laughs> Wy, wybaczcie, wyba, wybaczcie, jestem, jestem tak nieogarnięty w ogóle. Następnie pani Beck! Pani Beck, która już wiele razy miała bardzo złą sytuację, prawie umara, umarła. Speed y, w sumie staty ma nie najlepsze, ale no trudno. <laughs> Dobra, z ruchami. O kurde, przepraszam, odbiłem się. Rock Tomb, znowu Scratch, albo nie wiem, Dig i Magnitude, który zaduje nawet sporo. Następnie Emilia, która nam pomoże przejść dzisiejszą jaskinię. Pani Emilka, normalnie. Yy, oczywiście Gloom, jak na razie. Typy yy, roślinno-trujący. I teraz zobaczymy spec, spec atak. No, co, ej, co ma więcej w ogóle specjalnego ataku? Spec atak. Spec atak. Yy, no pani Beck prawie ma taki sam spec atak jak, jak Charmeleon, jak pani Płomyczek. Brawo, brawo. Z atakami Absorb, Attitude. Sorry, nie jestem dobry w wymawianiu nazwy. Poison Powder, Bullet Seed.
Potem Ola. Ola. I to jest dobra historia, bo trenowałem, chcę ją w drużynie. Chcę ją w drużynie, tak bardzo chcę ją w drużynie. Proszę bardzo, typ Poison. Eee, tutaj, proszę bardzo, X. Focus, focus, focus. Ja nie czytam ability, tak nie warto. Znaczy, ja, ja myślę, że nie warto. Level ma czternaście, tak na razie. Mało życia. Ogólnie jest ta... Jej najsilniejsza stata to jest atak. Jak na razie fajnie. Z atakami Wrap, Leer, Poison Sting i Bite. Ruchy też nie, nie są, nie są złe. I Puszek, który umarł i on się nie liczy. Tylko on jest tutaj po to... On jest tutaj po to, już pokonaliśmy tą trenerkę, żebyśmy mogli przejść tą jaskinię, bo jak widzicie, jak będziecie za chwilę widzieć w sumie, kurde, Rock Tunnel. Tu za huma nic nie widać. Dlatego mamy właśnie tutaj jego. Ale nie tylko on będzie tutaj potrzebny, bo też będzie potrzebna pani Emilka. Pani Emila. Emila, wierzę w ciebie. Flash. I tu mamy następnego Pokemona, którym będzie, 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 aż przyspieszmy. Moim naszym Pokemonem Machop? Ma... Ej, Machop! Ej, jeszcze nigdy nie trenowałem w ogóle Pokemon Machopa w, w ogóle w żadnych Pokemonach. Dobra, tak, żeby go nie zabić. Bullet Seed może. Dobra, dwa razy. Dobra, on, on nam mało robi. Boję się kryta. Ze strony pani, pani Emilki. Może się złapiesz. Złap się, proszę. Jest! Mamy Machopa, dobra. Yy, kurde, jak go nazwać? Już wiem. Już wiem. Już wiem. W sumie to nie będzie zaskakujące, ale... Ej, nie wiem, czy dobrze piszę, jak, ta, jak, jak źle, to przepraszam. Tylko, dobra, z dużych. Nie wiem, czy dobrze zapisałem, czy nie. Wywalone tak trochę. To jest chłopak i dobrze, i dobre imię dla chłopaka.
Żyją! Teraz Machop do nich dochodzi. A, <laughs> Jezu, przepraszam. I on też może... I on też może się przydać. I chyba od razu go damy do teamu. Jak na razie. Zobaczymy jeszcze jego staty i inne główne. Wybaczcie, że tak się jaram Machopem, ale jeszcze nigdy nie miałem Machopa. Fuck, nie depozyt. Znaczy, depozyt od razu też, bo nie potrzebujemy jak na razie. Oli. Ola, musisz niestety odejść na razie. Smak na razie odszedł Farfetch'd. Nasz, jak on miał? Dings. Hinks albo... Nie, nie, wybaczcie. Piekło. Niebo. Już umarły mi trzy Pokemona na razie. Dwa z nich mają wyrok. Jeden czeka na, znowu na wyrok. Tutaj bombę ostatnio złapaliśmy, ale na razie go nie ćwiczyłem ani nic. Magikarpa kiedyś wytrenujemy. Zastanawiam się nad powrotem. Znaczy nie nad powrotem, tylko nad daniem znowu taniego masła do teamu. Ale nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. John Cena trafia do naszej drużyny i chcę go przejrzeć od razu. Znaczy może nie od razu, ale... Dobra, ranuj, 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 ranuj. Ale nie no, spoko Pokémon. Mi się podoba. John Cena, chcę zobaczyć. Dead Fight, to wiedziałem. Y, ma najlepszy atak i to jest fajne. A Bietka Guts zwiększa mu chyba atak. Low kick. To chyba działa od tego, jak Pokémon jest ciężki. Leer. Focus Energy i ja nie wiem. O, to chyba zwiększało, to jak tutaj widzę, efektywność na, na kryt, żeby był kryt. Cross Chop. Nie wiem, które z nich teraz działało tak na Pokémony, które są cięższe. Nie wiem, nie pamiętam. Wybaczcie. Dobra, znowu trzeba flasha użyć. Flash, flash, mówisz i masz! <laughs> Kto oglądał Zentopię, to wie, o czym mówię. Dobra, pani Emil, ale ja czy ja wyleczyłem pani Emilkę? A pani Emilka nie została, no nie została. <laughs> sześć dziewięć, to lubię. To, to lubię. O. Poke. Tutaj proszę bardzo. Geodude, po, poczekajcie, mamy przerwę chwilową. Już tutaj jestem. Tutaj coś ode mnie chcieli, ale już jesteśmy. Dobry cios? Nie wiem nawet. Ale chyba dobry, tylko <laughs> najlepszy chyba jaki mógł być. Jeszcze wyleczyliśmy panią Emilię. Emila dobrze.
Dobrze, Emila. Kurde, to. Ripple. Ripple, fajne urządzenie. Może go użyjemy. Wózek elektryczny. Znaczy, bo wiem, że takie najczęściej mo- mogą być elektryczne właśnie. Jezu, to przebranie Charizarda. To smutne. Cubone? Czy pani Emila da radę? dwudziesty trzeci poziom. Jezu, ja będę musiał ostro wytrenować. O kurde, przeżył. Ja wiem, że Cubone jest... Dobra, ale to def mi zmniejsza. Teraz wystarczy go wyprzedzić i go zabić. Panie Emilko. Pani Emila. Zrobisz to? Dobrze, Emila. Kurde, Emila da radę. Daje radę. Daje radę, Emila. Potęga. Znaczy do pani Płomyczek nawet się nie umywa, ale... Tak, potęga. Nie, nie zmieniamy, kurde. Zawsze zapominam. Jak ktoś ma dwa Pokemony. Slowpoke? To Bullet Seedem go. Raz. Dwa. Proszę bardzo, trzy. No nie! Pani Milko. Pani Emila. To jeszcze raz. Maz nasionek. Maz nasionek. No jeden H P. No pani Emilo. Water gun. Nie zabije mnie to, bo jestem roślinny, debilu. Dobra, użyjemy już tego. Ale z czego bym się śmiał? Jakby to go nie zabiło, ale by zostało zatrucie i to by było chamskie. Wtedy to bardzo. Ashton. Ashton. Nawet nic nie mówi. Kurde no. O nie, znowu on. Szczerze boję się go. Kurde, nie zmienię Pokemona. Na razie się go boję. Dopiero jak dostanę na przykład Charizarda, który będzie miał typ latający jak na razie. Bo tu nie da się. O nie. Nie wiem, czy tu już potrzebuję tych do rozwalania. Mam nadzieję, że nie. Geodude, Geodude, Geodude. Dobra, pani Emila go zniszczy. W sumie ją, bo to jest ona. O, jeszcze się wychy- wychilujemy. Nice! Dobrze, pani Emilo. Pani Emila jednak koksi. A to dopiero... Jezu, to już jedenaście minut. Jak ten czas płynie!
Nie, kolejny typek. Już jeden, już jeden dostał od, od pani Emilii, teraz ty chcesz? O nie, no tyle Charizardów musiało umrzeć. No Slowpoke. Tylko że ten ma chyba większy level. Dobra, tego już się nie będziemy walić, bo wiem, że to go nie zabije na hita. To też go nie zabił na hita. Dobra, nie trafię, całe szczęście. Dobra, użyjemy Bullet Seeda wtedy. Bo to go uderzy kilkanaście razy i to może trafić kryta jeszcze za jednym razem. Dawaj, trzeci raz. Dobrze, pani Emila. Emila, dobrze. Tak ma być, tak ma być, Emila. Idzie nam dobrze. Idzie nam bardzo dobrze. Bynajmniej na razie. Revive. Nie wiem po co mi. Kurde. Subat. Na niego już nie będzie tak dobrze działać, więc uciekamy. Nie musimy z nim walczyć, to po co? Mamy z nim walczyć. Kurde. Chciałem się tak zatrzymać na chwilę. Przed nim. Dosłownie przed nim. Dobra, ty mogłabyś mieć Oddish. No właśnie, o to mi chodziło. Też kiedyś miałem Oddisha. Już teraz go nie mam. Hmm. Oddish jest też trujący, tylko że się boję, bo ma wyższy level. To nie. To nie, to nie, to nie. Lepiej nie. Tomek, uspokój się, bo jeszcze przegrasz to jakimś poke... No nie. No po prostu, no nie. No po prostu, a no nie. Emberuj śmiecia. No weź. Pani Płomyczek, ja się o panią martwię. No do, dobrze, dobrze, dobrze. Nie chcę, żeby pani padła, bo wtedy będziemy w czarnej dupie. Dosłownie. Dobra. Chciałbym drugiego Oddisha. Bulbazaur. A ja to z Bulbazaurem poradzę sobie. O nie, Razor Leaf. Ale to nie powinno zrobić za dużo. No dobrze. Nie, pani Płomyczek. Dobra, to robi jeszcze mniej, ale pani Płomyczek się chyba źle czuje. Nie, dobra. Za drugim razem znów. Jakąś klątwę ma drugich razów, ale dobra. Bez skojarzeń. Proszę.
Dobra, no przegrałeś, dawaj hajs. I to jest w ogóle porąbane. Dziesięciolatkowie, tacy jak no, teraz, no, no nie ja, bo ja mam, nie wiem. Kurde! Myślałem, że nic mnie nie spotka. Mankey, kurde. Nie, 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 nie ryzykujemy aż tak. Bo się boję, ja się zawsze boję takiej właśnie. No nie, kolejny Charizard musiał umrzeć dla tego debila. No. O nie. Dobra, kogo by tu dać z was? Z was? Pani Płomyczek, on ci nic nie zrobi z żadnym Emberem. Będzie co może być. Uff. Chyba się spodziewał zmiany Pokemona. Mega Punch. Kurde, on chce, żebym nie trafiał. Dobrze, Mega Punch trafia. Dobrze, pani Płomyczek nie jest na takiego czegoś jak litość. No zjada takiego Charmandera na śniadanie, że jak widzi, że jakiś, nie wiem, frajer do niej podskakuje, to ona go miażdży swoim Mega Punchem. Cubone? Kamienny, dobra, możemy go odcisnąć nawet, myślę. Ale jesteśmy osłabieni w tym. Nie wiem, czy trafimy. Trafiliśmy, nice! Kurde, tylko że nie zjechaliśmy nim całego dnia. Headbutt. Uff. Proszę, no nie. Focus energii. To mu zwiększa szanse na kryta. Ale on już nie żyje. Dobrze, pani Płomyczek. Pani Płomyczek jest silna i się nie daje. Słabiakiem. No nie. To tym razem. Onix. Dobra, tutaj proszę bardzo, absorb. Może pani Pło... Pani, kurde, pani Płomyczek. E, Emila dostanie level. Na hit tego dobrze, nie wiem, czy to był kryt. A tak mi się wydaje. dwudziesty siódmy. Jak dojdziemy do następnego miasta, będziemy mogli Emila ewoluować, ale nie wiem, czy będę chciał, bo nie wiem, jakich ona... Kurde, tu, tu, tu i tu są ludzie. A tu subaty. Dobra, pani Emila jest silna, więc poradzi sobie z tymi frajerami.
Najpierw z jednym, potem z drugim. Bez trzech, okej. Dobry strzał, spoko. Erick. Erik, o! Hmm. O nie. Poison Powder, może? No, panie Emilo! Znowu. Toksikuj śmiecia. Truj się, śmieciu. Nie, proszę. Nie. Ty, ty się nie wiem, pal, wszystko rób co chcesz, ale umrzyj. Żółte życie. Dobrze, pani Emila, trzeci raz. Czwarty jeszcze. Kurde. I tak było dobrze. Bije, no. Zmniejsza mi obronę. A myślę, że to powinno go teraz wykończyć ten Bullet Seed. Że przynajmniej jeden Bullet Seed powinien go zabić. Dobrze. Onix. Onixa to się nie boimy. Ale tak z czystej ciekawości, czy Bullet Seed zabija Onixa? Pani Emila! Czy to był kryt? To nie był kryt. To nie był kryt. O Jezu. Pani Emilo. Pani Emilo, nie wierzę. Kurde no. Dziadu, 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 dziadu. Giń, frajerze. Na hita. Tak rozwalamy słabe uszy. Proszę bardzo, kolejny. Kolejny umrze. To? Dziadu? Swoim gościu rozwaliłem jednego Geodude Bullet Seedem, więc się nie boję aż tak twojego Geodude, który jest dwa levele mniejszy. O Jezu, Emila Cox dzisiaj nam. Gwiazda meczu normalnie. Miejmy nadzieję, że inni też będą robić dobrą ro- robotę nam.
No nie. Jakieś gówno. Ma Zubady. Mam już jednego Zubada. Chciałbym go też wytrenować, ale nie wiem, słaby jest, a nie chce mi się aż tak expić poków. Co tam jest? Tym razem dwóch trenerów nie chce mi się. Ten odcinek już jest za długi na kilkunastu kurde trenerów jeszcze. Bo będziemy przyspieszać. Nie boimy się swojego porażającego Onixa. Hit. One hit K O. Dobra, nie zmieniamy, bo pani Emila jest postrachem dla każdego Onixa. Bullet Seed jeden, drugi. <laughs> Ale to jest piękne. Drugi Onix załatwiony. I Geodude? Geodude. Dobra. Trzeci Geodude załatwiony. Znaczy, Geodude. Pierwszy Geodude w sumie załatwiony, ale trzeci Pokémon. Brawo, panie Emilio. Emilio, brawo. Brawo, po prostu brawo. Geodude. Dobra. Szybki strzał. Uleczmy się. Dziękuję. Ja, ja nie musiałem używać, nie muszę używać potionów poza walką. Ominąłem go. Nice. A tu nic nie ma. No jak? Gościuwo. Masz pewnie roślinny poki. Jigglypuff. Zatrujmy go. Co on mi zrobił? Ma poisona, okej. Szkoda, że w, tym, w tej genie nie ma jeszcze podtypu Fairy. Byśmy mogli go fajnie sklepać. Tak myślę. Poisonem. Przydałby się jakiś silniejszy ruch roślinny nam. Od Eriki pewnie dostaniemy jakiś. Kurde, myślę, że tu nawet sporo czasu już spędzimy. P J, dobra, P J, ja się nie boimy. Znaczy powinniśmy się. Kurde, użyłem. Eee... Tym razem pięć razy, serio. Serio. O nie. Uff. Uff. Dobra. Dobra. Pięknie, panie Emilo. Podanie o pracę jest... Mm. Nie umiata się raczej nie mamy to ba...
Dobra. Pięknie. Kurde, trochę zabrakło do następnego levela. Pani Mil za chwilę level trzydziesty, to mnie cieszy. No kurde, kolejny. Dobra, no na Onixa jeszcze mamy czas. Chwilę. Dobra, i level w górę. Kurde. Dobra, Machop, Machop. Machopa też znajdziemy jeszcze czas, chwilę. Byłoby fajnie, jakbyśmy go zatrudnili, ale niestety nie. Dobra, go już mamy za sobą. I tak myślę, że zakończymy to odcinek. Część druga, nie wiem kiedy, pewnie za, kurde, dwa tygodnie, dwa lata może. A ja się z wami żegnam, żegna się mój team, który jest lepszą Machoka. Machopa w sumie. O, John Cena, sorry. Z wami się żegna John Cena. Pa, pa!